Panie i pan bolidowie, witam ponownie w Chłodnicy Górskiej, gdzie dzieje się, oj dzieje mnóstwo ekscytujących rzeczy.
Ladies and gentlemen, welcome back to Radiator Springs, where, boy, do we got a lot of busy and exciting stuff going on. Behind me is where Lightning McQueen, my best friend, is going to be building his new racing headquarters.
Tuż za mną Zygzak McQueen. Mój przyjaciel będzie budował nowe centrum wyścigów.
And then even more better, we going to have our very own racing stadium.
A potem, to niesamowite, będziemy mieć swój własny stadion do wyścigów.
We'll see how that's coming along later.
Później zobaczymy, jak idzie budowa.
But the most and best part of all is we got all these new folks coming from all over the world to race in our first annual Radiator Springs, what is it,
Ale najważniejsze i najlepsze jest to, że mamy nowych zawodników, którzy przybyli z całego świata, żeby wziąć udział w pierwszych corocznych międzynazłomkowych mistrzostwach w Chłodnicy Górskiej. Tak jest.
International.
Przyjechali do nas prawdziwi profesjonaliści z Niemiec, Japonii, Włoch i innych miejsc, które widziałem w telewizji.
Yep, we got real racing professionals visiting from Germany, Japan, Italy, and all sorts of other places I've seen on TV. There's going to be all sorts of cool happenings going on this week, races and games, and if we're lucky, a whole lot of attractions, so just stay tuned.
W tym tygodniu zobaczycie tu dużo fajowych wydarzeń, wyścigów i gier i jeśli będziemy mieć szczęście, całe mnóstwo wypadków. Zostańcie więc z nami. O cholera.
Ah, dang.
Witam. Co słychać?
Czołem, mistrzu.
Rusz się!
McQueen, możesz tu, podejść?
Co słychać? Witam. Co słychać?
Chyba dobry z ciebie gospodarz.
Co się dzieje? Dzwonię po gliny!
Hej, zygzak!
Cześć!
<laughs> Tak! O, tak!
O, jak dobrze być sobą.
McQueen, możesz tu ten, no, podejść? Hej, Zygzak!
Nieźle!
Hej, Zygzak!
Chcę być z ciebie dumny, mały.
McQueen, możesz tu ten, no, podejść?
O, tak!
Au! Au!
Kto chce wygrać wyścig? Chciałeś zostać mistrzem? O! No co ty, nie dbasz o swój wizerunek?
No nie, to nie miało tak być. Puchar wzywa, muszę jechać. Skup się, skup się. Zabawa, ładny wygląd i tak, pierwsze miejsce. Czego chcieć więcej?
Uwaga!
Hej, koleś, hono tu.
O tak! O, ładny kolor! O, a to wykończenie. Au!
Chcę być z ciebie.
No co ty? Au! O, ładny kolor! Cześć, chłopaki!
Witam.
O, a to wykończenie.
Cześć!
Hej, zygzak!
Co słychać? Cześć!
Whoa, whoa!
Oh!
Ale wiesz, że jedziesz nie po tej
You do know you're on the wrong side of the road, right?
Yes, so sorry.
stronie drogi, tak?
I'm still getting the hang of it, you see.
Tak, tak, bardzo przepraszam, ciągle próbuję się odnaleźć, bo widzisz, ja przyjechałem z Anglii.
I'm visiting from England, and...
O rany.
Oh, you're Lightning McQueen, aren't you?
Ty jesteś Zygzak McQueen, prawda?
Oh, this is excellent.
To cudownie.
First day in town, and I'm already face to face with a racing superstar.
Pierwszy dzień w mieście i już spotykam super zawodnika.
I tell you what,
Coś ci powiem.
Philip.
Filip?
Okay, Philip, just to make your vacation a little safer, why don't we practice driving on the other side of the road for a while?
Dobra, Filip, żebyś bezpiecznie przetrwał wakacje, poćwiczymy trochę jazdę po drugiej stronie drogi. Co ty na to?
What do you say?
A private racing lesson from Lightning McQueen?
Prywatna lekcja z Zygzakiem McQueenem?
Oh, my friends are not going to believe this!
Rany, moi kumple nie uwierzą.
Not a racing lesson, drive.
To nie lekcja ścigania, tylko Zygzak McQueen daje prywatne lekcje ścigania?
McQueen is giving private racing lessons? Oh, count me in, Mr. McQueen!
O mnie też proszę wliczyć, panie McQueen.
Hello, Red.
Cześć, Fred.
You remember my name?
Pamiętasz moje imię? Nie mogę uwierzyć, że pamięta moje imię.
I can't believe he remembers my name. You know, that's just the kind of guy he is.
Wiesz, on po prostu jest taki.
Yes, he just saved me from near death!
Tak, tak, uratował mi życie.
Well, I don't know about that.
Nie jestem tego pewien.
He did?
Hey, what are you doing here?
Naprawdę? Hej, co wy tu robicie?
You're blocking my street.
I know, sorry, Doc, I was just...
Blokujecie ulicę. Wiem, wybacz, ja...
It's the fabulous Hudson Hornet.
Patrz, to fantastyczny Hudson Hornet!
The fabulous Hudson Hornet!
Fantastyczny Hudson Hornet!
I'm also the town doctor, so calm down before you rupture something.
Jestem też miejscowym lekarzem, więc uspokój się, synu, bo coś ci jeszcze pęknie i będę cię musiał naprawiać.
Then I gotta fix you up.
Oh, that would be brilliant!
Och, to byłoby cudowne! Hej, chłopaki, co tu się dzieje?
Hey, what's going on, guys? You getting ready for a race or something?
Przygotowujecie się do jakiegoś wyścigu?
A race?
Wyścigu?
Yes!
Tak! Przeciwko Zygzakowi McQueenowi i fantastycznemu Hudsonowi Hornetowi.
Against Lightning McQueen and the fabulous Hudson Hornet!
Okay, sure. That's a great idea.
Jasne, to świetny pomysł.
Oh, you gotta be kidding me.
No chyba sobie jaja robisz. Daj spokój, po prostu porozciągamy kółka, przecież łatwo sobie z nimi poradzimy.
Come on, Doc. It's just stretching our tires. We'll go easy on them. We'll come back to that.
Potem po to wrócimy.
Przepraszam, potrzebuję przestrzeni.
Ja tylko dbam o reputację.
Chyba dobry z ciebie gospodarz. Chcę być z ciebie dumny, mały.
O, mój ulubiony klient!
A, witaj, przyjacielu.
Ah, hello, my friend. You come for some tires.
Przyjechałeś po nowe opony?
Yeah.
Tak. Masz jeszcze te duże opony do potwora?
Do you still have those big monster truck tires?
Guido, the big tires, where are they?
Guido, duże opony, gdzie one są?
Guido, you know, the big, big, big tires.
Guido, wiesz, te duże, duże, duże opony.
Well, they did not just roll out of the tire rack and away from the store by themselves, did they?
Chyba nie stoczyły się same z półki i nie odjechały ze sklepu, prawda?
A little problem with the big
Mamy mały problem z dużymi oponami.
No, I get it. They're around here somewhere.
W porządku, kapuję, gdzieś tu są.
I'll go find them.
Poszukam ich.
Bellissimo. And then you come back and we make you big and strong again.
Bellissimo, a potem wrócisz i będziesz znowu duży i silny. To znaczy większy i silniejszy, tak?
You mean bigger and stronger, right?
Tak, tak powiedziałem, duży i silny.
Right, it's what I said. Big and strong.
Hey, something looks different about you two.
Hej, coś się u was zmieniło, macie nowe opony?
Did you get new tires?
Wow, you guys look great.
Świetnie wyglądacie, chłopaki.
You should have Ramon fix you up like then you
Powinniście poprosić Romana o namalowanie błyskawicy. Wtedy wyglądalibyście tak jak ja.
Giovanni!
Giovanni!
Hello, my friend.
Witaj, przyjacielu. Jestem jego przyjacielem.
I am his friend.
Nice to meet you, Giovanni.
Miło cię poznać, Giovanni.
I'm Lightning.
Nice to meet you, Lightning.
Jestem Zygzak. Ty jesteś tym słynnym włoskim samochodem wyścigowym?
It was so nice of all of you to dress up like me.
Mam na imię Zygzak. Miło cię poznać. Zygzak, miło z waszej strony, że wystroiliście się tak jak ja.
I'm not dressed up like you. I'm Lightning McQueen. I'm a famous race car, too.
Nie wystroiłem się tak jak ty. Jestem Zygzak McQueen. Też jestem słynnym samochodem wyścigowym.
Ah, yes, of course. You're the famous Lightning McQueen.
No tak, no jasne. Ty jesteś tym słynnym Zygzakiem McQueenem.
I did not realize.
Nie wiedziałem.
You know, I'm looking forward to a race.
Bardzo się cieszę, że będziemy się ścigać.
You are a hero to me.
Jesteś moim bohaterem. Tak mi wstyd.
I'm so embarrassed. I'm such a fan of yours.
Jestem twoim wielkim fanem.
Really?
Serio?
Wow, thanks.
Rany, dzięki. Nie mogę się doczekać naszego wspólnego wyścigu.
I cannot wait for our race together. It will be such an honor.
To będzie dla mnie zaszczyt. Zacznę odliczać godziny do startu.
I will count the hours till then.
Well, there's no harm in a little practice run, right?
Nic się nie stanie, jeśli zrobimy rundkę dla wprawy, prawda?
We could all race together.
Wszyscy możemy się ścigać, byłoby fantastycznie.
That would be fantastic.
Hear that, Luigi?
Słyszysz, Luigi? On jest moim fanem.
He's a fan.
Co wy na to, chłopaki, żebyście startowali w moim zespole?
What do you say, guys? You want to race on my team?
Co muszę zrobić, żeby tu wszystkim zaimponować?
What do I have to do to impress folks around here?
Un bel niente.
Adio fatto passare! Będę mógł przeanalizować twoje słabe strony.
Nie dekoncentruj się jeszcze.
Może i jestem mały, ale na pewno szybki.
A!
Czy mam już jechać? Mam już jechać. A! Uwaga! Uwaga! To było łatwe. Musiałem tylko robić swoje, gdy gonił mnie Franek. Nie goni mnie, prawda?